Miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się zakochanie. I tego nie każdy z nas może doświadczyć, bo nie wiemy tak naprawdę, czym jest miłość. Myślimy, że to jest właśnie taka przyjemność, którą dostaniemy od mamy. A to jest miłość mamy. A miłość kobiety jest zupełnie, żony jest zupełnie inną miłością. Ale warto tego doświadczyć, bo to jest też naprawdę coś niezwykłego. Przejawia się chociażby poprzez szacunek dla tego, kim jesteśmy, jak żyjemy, co mówimy. Znowu dla kobiety miłość przejawia się od mężczyzny poprzez szacunek właśnie dla jej emocjonalności, dla jej wybuchowości chociażby. I, i kiedy jesteśmy w stanie e, przyjąć te ciosy, te sztylety od kobiety w taki sposób, że nie wywoła to, nie wywali nas to z butów, nie zrobimy nic e, niebezpiecznego, e, nie wiem, nie powiemy jej, że nas wkurza, nie trzaśniemy drzwiami, nie uderzymy, nie, nie, nie uderzymy kogoś, to ona wtedy, jak już sypnie tymi sztyletami i zobaczy, że na nas to nie robi wrażenia, to ona wtedy może poczuć się bezpieczna w pełni.